Okej, te bomby jakoś dziwnie lecą. Samolot. On się ledwo na razie w powietrzu utrzymuje, jest okej. W takim razie wy tymi czołgami stoicie chyba na przejeździe. No to tak. Bitwa się powoli kończy. Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj zajmiemy się główną nagrodą dla sił powietrznych z letniego desantu, czyli Buccaneerem S jeden, pierwszą generacją masowo produkowaną Buccaneera. W drzewku już mamy wersję S dwa, która jest wyżej, ma więcej uzbrojenia, lepsze silniki, a to jest wersja, no, pierwsza, czyli ma gorsze silniki, znacznie mniej uzbrojenia, co najważniejsze, nie ma broni do walki w powietrzu, no chyba że w jakiś sposób wykorzystamy broń do walki z jednostkami naziemnymi do powietrza, no to to można jako tako zaliczyć, ale S dwa ma rakiety powietrze-powietrze, S jeden takich rakiet nie posiada. Ale zanim dokładniej sobie go przeanalizujemy, to jak wygląda historia tej maszyny? No i Blackburn Buccaneer został opracowany we wczesnym okresie zimnej wojny jako odpowiedź na nowe krążowniki budowane wówczas przez Związek Radziecki. Po tym jak pierwszy prototyp wykonał swój dziewiczy lot pod koniec lat pięćdziesiątych, nie trzeba było długo czekać na pierwszą wersję produkcyjną Buccaneera S jeden, która weszła do służby we Fleet Air Army na początku lat sześćdziesiątych. W służbie Buccaneer S jeden zastąpił przestarzałego Supermarine Scimitar w roli samolotu szturmowego marynarki i służył przez całe lata sześćdziesiąte. Na początku lat siedemdziesiątych doszło jednak do kilku wypadków spowodowanych kłopotliwymi silnikami Buccaneera S jeden. W następstwie tego wszystkie Buccaneery S jeden zostały uziemione i wycofane z eksploatacji, co zakończyło ich służbę przedwcześnie, jednak znacznie bardziej zaawansowany Buccaneer S dwa zastąpił ten starszy wariant i służył przez wiele lat. Czyli jak w rzeczywistości Buccaneer S jeden nie jest zbyt udanym samolotem, były problemy z silnikami, tak w War Thunderze też to jest odczuwane pod względem, że te silniki nie są potężne, nie jest na tyle szybki, na szczęście nie osiąga takiej prędkości, że na prostej może się złamać, ale jednocześnie, no jak na początku wspomniałem, nie ma uzbrojenia do walki z powietrzem, więc on tutaj bardziej służy albo jako szturmowiec, albo jako bombowiec. No i w grze jest to pojazd eventowy, czyli wszystkie moduły trzeba będzie w nim expić, nie jest to maszyna premiowa. Jest na szóstej erze i na klasyfikacji osiem siedem. S dwa znajduje się na klasyfikacji dziewięć trzy. Jest to drastyczna różnica, jeśli mówimy o bitwach naziemnych, ponieważ teraz skuteczne działa przeciwlotnicze czy systemy przeciwlotnicze znajdują się na klasyfikacji dziesięć zero, więc ten samolot może spokojnie rozwinąć skrzydła na bitwach naziemnych, a jednocześnie ma bardzo potężną przewagę. Mianowicie chodzi tu o arsenał. Jak widać, zestaw do walki z jednostkami naziemnymi jest tutaj całkiem interesujący. Mamy do wyboru bomby, rakiety niekierowane, dwa zestawy, czyli takich małych rakiet, które mają cztery kilo, dużych rakiet, które ważą czterdzieści trzy kilo i bullpupów. E, ogólnie tak, mamy tutaj bomby tysiąc L B, dwa rodzaje bomb. Pierwszy rodzaj bomby, które są mocowane na zewnątrz samolotu, mają trzysta dwadzieścia dwa kilogramy trotylu.
Drugi zestaw bomb, który jest schowany w kadłubie maszyny, ma dwieście dziewiętnaście kilogramów trotylu. Ta bomba, która ma dwieście dziewiętnaście kilogramów trotylu, znajduje się również w Buccaneerze S dwa, natomiast tej pierwszej nie ma w S dwa. Są jeszcze tutaj rakiety powietrze-ziemia Bullpup, dość dobrze znane, są one tutaj zamontowane cztery na zewnątrz. Mamy tutaj cztery podwieszki po trzydzieści sześć rakiet, cztery kilogramy, łącznie sto czterdzieści cztery rakiety. Można z nich próbować zestrzelić jakieś samoloty, ale głównie nadają się do niszczenia nieopancerzonych jednostek naziemnych, samochodów, dział przeciwlotniczych, artylerii na bitwach powietrznych czy też mieszanych. No i ostatni zestaw to, to są cztery podwieszki po cztery rakiety, czyli szesnaście rakiet czterdziestotrzykilogramowe. Z nich, jak coś trafimy, może uda się jakiś czołg też rozwalić. Samolot niestety nie jest w żaden sposób chroniony pancerzem, nigdzie go nie ma, ani fotela, ani nic takiego. W samolocie jest dwóch pilotów, jednego stracimy, dalej możemy w razie czego polecieć. Na samym przodzie mamy radar. Ten radar nie służy do wykrywania samolotów, a do wykrywania innych radarów na jednostkach naziemnych. Jeśli jakiś radar nas wykryje, jesteśmy o tym informowani, a jeśli zostaniemy namierzeni, od razu włącza się alarm i w ten sposób wiemy, czy pora uciekać, wykonać jakiś manewr, czy po prostu lecieć na wysokości drzew. Buccaneer jest napędzany dwoma silnikami i ciąg startowy tych silników to trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt kilogramów siły. Zbiorniki paliwa tej maszynie znajdują się na środku kadłuba między silnikami. Maksymalna prędkość tego odrzutowca to mniej więcej tysiąc sto kilometrów na godzinę. Jesteśmy w stanie osiągnąć na prostej mniej więcej dziewięćset do tysiąc pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Na prostej ta maszyna się nie złamie. Jak wyświetla nam się informacja, że lecimy za szybko, to tak naprawdę ten samolot może dalej spokojnie lecieć. Dopiero jak przekroczymy jednego macha, no to maszyna się łamie. Czas pełnego zakrętu to trzydzieści dwa stopnie. Czas pełnego zakrętu to trzydzieści dwie sekundy, a prędkość wznoszenia czterdzieści dwa metry na sekundę. Klapy w tym samolocie są niecodzienne, ponieważ jest to cała powierzchnia tutaj samolotu jako klapa i możemy ich użyć dopiero poniżej pięciuset pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak użyjemy ich wcześniej, no to się złamią, ale czasami potrafią się łamać powyżej czterystu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Jak te klapy zostaną urwane, no to samolot nie ma już prawie żadnej sterowności. To nie jest tak w przypadku innych maszyn, gdzie urwą nam się klapy, okej, nie jesteśmy sterowni, ale dalej spokojnie możemy lecieć. Nie, tutaj urwą się klapy i samolot już leci jak kłoda, nie da się w ogóle nim skręcić. A na samym tyle mamy ogromny hamulec aerodynamiczny, z którego można się tak naprawdę śmiać, bo no wygląda komicznie, ale całkiem porządnie hamuje odrzutowiec. No i maszyna jest w stanie wylądować na lotnisku, lecąc właśnie te czterysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Tylko musimy uważać, jak się za mocno odbijemy od ziemi, no to wtedy będzie katastrofa. Jeszcze ostatnia rzecz, bo prawie bym zapomniał, Buccaneer nie posiada komputera balistycznego, ale tak czy inaczej ma na realistycznych powietrznych celownik bombowy. Dlaczego? Nie mam bladego pojęcia, ale jeśli wersja drzewkowa posiada również to samo, nie mając komputera balistycznego, to jest to dość interesujące.
Najważniejsze rzeczy o tej maszynie powiedziane, teraz pora przejść na pole bitwy i zobaczyć, co to potrafi. Na początek pierwszą bitwę sobie polecimy na realistycznych powietrznych, po to, żeby dokładnie przyjrzeć się, jakie zastosowanie ma on właśnie na bitwach powietrznych, bo tam większość graczy będzie go raczej ekspiła. No i tutaj podstawowo wziąłem zestaw czterech bomb, z czego no te cztery są lepsze, przede wszystkim widać, że są trochę dłuższe, podwieszone pod skrzydłami, a te w luku bombowym są troszeczkę lżejsze i z tych pod skrzydłami powinienem rozwalić jedną bazę, z tych w kadłubie powinienem uszkodzić drugą bazę. Jak się uda to zrobić, to jeśli bitwa będzie trwała jeszcze, to wezmę wtedy zestaw z rakietami. Zobaczymy, czy na jednostki lądowe się one jakoś nadadzą, bo na samym początku bitwy nie ma co w ogóle próbować. No chyba że moja drużyna przegra, to wtedy trzeba będzie to zrobić w następnej bitwie. Baza w zasięgu widzenia, na razie nie ma jednostek powietrznych, więc jest dobrze. Bomby spadają po dwie. Zostały teraz tylko te w kadłubie. Jak coś, mam ustawienie zapalnika na trzy sekundy, gdyby coś mnie chciało gonić. No, trafienie wystarczające, o tutaj bym przegapił bazę. Wszystkie bomby poszły. Trochę za duże przeciążenie. Jak z bazą? Baza zniszczona. W przypadku tej, tak powiedzmy pięćdziesiąt pięć procent jej poszło. No to teraz pora wrócić na lotnisko i sobie zamienię zestaw na rakiety, bo moi zaczną się bić i tutaj ładnie jednostki naziemne są oddzielone od reszty. Tu czternaście na czołówę. O kurde, zestrzelony z rakiet. Dobra, w tej pierwszej misji niestety nie udało się, moja drużyna została wybita. No kto by się spodziewał innego wyniku. Może tu będzie lepiej, chociaż o, widzę, że rzuciło mnie wysoko, chociaż dwójka jest Buccaneer. Ale myślę, że tych jednostek lądowych chociaż uda się jakoś dolecieć i sprawdzić, jak te rakiety się spisują. Tutaj jednostki lądowe są. Może najpierw pozbędę się tych bomb, bo tak one ładnie sobie w grupie stoją. Tylko dwie poszły. Dobra, zostały mi w takim razie dwie bomby. Spodziewałem się, że tutaj będzie na tej mapie znacznie więcej tych jednostek stało razem. Bo tu ogólnie jeszcze ile? Ze cztery czołgi są.
Jeden rozwalony, dobra, to mi pasuje. Teraz pora przetestować rakiety. Cóż, póki co efekt zerowy. Czy ta rakieta w ogóle tym celom coś robi, bo wiadomo, na bitwach powietrznych to niekiedy działa inaczej. Dobra, nieważne, nic nie trafiłem. To akurat była moja wina. Prawdopodobnie ostatnie podejście, bo zaraz coś się na mnie może rzucić. Kurde, nie umiem tym wycelować, to jest ciężka krowa. Troszkę. Jeśli chodzi o takie wojowanie. Dobra, robię ostatnie podejście na te czołgi. Bo i tak mnie już zaczęli atakować i przywaliłem drzewa. A więc tak, na początek trzeba zdobyć punkty, w tym przypadku sześćset sześćdziesiąt dwa i na start idealny będzie właśnie Warrior. Będę musiał paru przeciwników jakoś tu wyspotować, gdzie najwięcej moich by jechało. W sumie w tamtą stronę może pojadę, w kierunku A. Wrogowie wjechali na A, to ja wam tutaj puszczę artylerię, zawsze to będzie jakaś taka asysta. O kurde, kurde, przesadziłem, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Cel wykryty, o to mi chodziło. No właśnie, przez to, że się na chwilę zagapiłem. Ale dobra, ja i tak na razie będę chciał grać lornetką. Tam jest wyspotowany. Fajnie, gdyby go rozwalili. Dobra, pociąg rozwalony. Jedna asysta jest. sześćset dwanaście. Niewiele taniej, nie mam tutaj jeszcze tego modułu, który sprawi, że więcej procent to zejdzie w dół. Trzeba by podjechać. W zasadzie zajmę strefę, zniszczę jakiegoś przeciwnika i już to się powinno zrobić. O, idealnie się akurat zmieściłem obok tej dziesiątki. O kurde, kurde, bardzo niefajnie. Jest tu pojazd wroga. Nie podjedzie. W takim razie masz tutaj artylerię. Czym ty w ogóle jesteś? Kurde, nie zdążyłem użyć nawet rakiety. No przynajmniej Gepard został rozwalony, o to mi chodziło. pięćset siedemdziesiąt pięć jest ok, czyli tak, zapalnik niech będzie półtorej sekundy, tyle mi tego wystarczy. Wykrywa po mojej stronie Sidam, nie ma radaru, ok. Trzeba lecieć w dół.
Chociaż nie, no tutaj systemów rakietowych nie ma. Chyba że... A, może to mi... Z... Nie, z helipada? Chyba nie z helipada. Gepard jest, namierzył mnie, w takim razie... Trzeba to zrobić inaczej. To dlaczego mam przeciek? Aha. To kurde w zajebistym miejscu ktoś postawił ten helipad. Bardzo w zajebistym. Praktycznie pod respem. Od razu otworzę luk bombowy na wszelki wypadek. No i takie jednostki nie... Coś przede mną jest. Ale nie mogę zobaczyć gdzie. Kurde. Ale przynajmniej został zniszczony. Tym razem jest to bitwa na osiem siedem, więc nie ma aż tak prawdopodobnie dużo dział lotniczych, które są groźne, ale trochę Warriorem zaszalałem. Troszkę się zaszalało i może dobrze, bo w ten sposób będę mógł jak najlepiej wy... Uuu, kurde, to ma celownik bombowy, tego się nie spodziewałem. Dobra, to sobie dwie bombki zrzucę. Naprawdę nie zauważyłem, że to ma celownik bombowy. Jeden czołg rozwalony, cudnie. Teraz jeszcze wypatrzyć inne. Ja to akurat jestem ślepy, jeśli chodzi o wypatrywanie ostatnio czołgów z powietrza. Okej, tutaj mamy jednego. Zaraz poleci. O, to było akurat działo lotnicze. Dobra, na razie muszę się trochę wzbić do góry, więc sobie kawałek odlecę, bo to jest ciężka krowa. O, o, odrzutowiec. Albo tłokowiec. Czyli tak, w tym terenie jest czołg, dobrze wiedzieć. Za bardzo daję do góry i wytracam mocno prędkość, ale chcę jak najlepiej wykorzystać tę maszynę. Okej, czyli w tej okolicy, ja pierniczę, ta kamera jest naprawdę za blisko. Tu masz, gościu, jedną bombeczkę. Ty masz tutaj drugą bombeczkę. Czy ona... Okej, ta druga chyba spadła za bardzo w bok. Gość nam nie chce zapolować. W takim razie jak najszybciej trzeba nabrać prędkości i spierdzielać. Okej, wrogowie są na C, C jest ich. C jest po ich stronie, to zaraz tam podlecę, spróbuję dokonać ładnego ataku. Tłokowca nie widzę i to mi się nie podoba, ale dobra, później się nim zajmę. Teraz tak, wjechali na C, zjechali z C.
Tutaj jesteś. Kryt! Dosłownie to za nim wybuchło i kryt. Dobra, powtórka, bo mam jeszcze dwie rakiety. Chyba że ten zrzuci bombę zaraz. Oby nie zmiał żadnych bomb. Zrzucił, ale niecelnie. O Jezu. To teraz mega nie trafiłem. Nie zauważyłem, gdzie on dokładnie stoi, ale dobra. Powiem tak, nalot wyszedł całkiem dobrze. Może się uda jeszcze raz zbombardować, no to ja wrócę w takim razie na lotnisko i powiem jedno. Po tym przelocie stwierdzam, że to jest potęga, jeśli chodzi o likwidowanie celów lądowych. Cztery bomby, cztery... to są nordy? Nie, bulbupy. Cztery bulbupy. Jeszcze celownik bombowy z trzeciej osoby. To będzie rak. Oj, na pancernych to będzie rak. A D cztery zniszczył Tempesta. No to fajnie. Póki co jesteśmy zagrożeni nawet w powietrzu, bo będzie latał szturmowiec. Czyli trzeba będzie robić podejście i bardzo dalekie uniki. A teraz trzeba wypatrzyć wrogie czołgi. Siedzą w okolicy respa. Jezu, gdzie ten resp był? Gdzieś tutaj. Gdzie oni tymi czołgami siedzą? Zapomniałem, że mam to zamknięte. Ale okej, w ten sposób jakoś sobie jestem w stanie przeanalizować, gdzie oni siedzą. Dobra, otwieramy luk bombowy. Na początek myślę, że małe bombardowanie. Bombardowanie strategiczne zawsze jest dobre. Jedna bombka tutaj. Okej, te bomby jakoś dziwnie lecą. Samolot. On się ledwo na razie w powietrzu utrzymuje, jest okej. W takim razie wy tymi czołgami stoicie chyba na przejeździe. No to tak. Bitwa się powoli kończy. Do góry! To jest ciężka krowa. Niestety jednego tam nie udało mi się trafić, ale przynajmniej ten, co wjechał nam na respa, chamsko został zdjęty. Z tymi bombami to jeszcze muszę się podszkolić, dlaczego one tak lecą mocno do przodu. Podsumowując, moi drodzy, spodziewałem się, że ten samolot będzie totalnym syfem, będzie bezużyteczny i tak naprawdę po co nam wersja S jeden. Ale Jak on nosi cztery buldupy, cztery prezenty, ma do tego z trzeciej osoby celownik bombowy, jest na klasyfikacji osiem siedem, to ja tego samolotu bardzo nie doceniałem. On na bitwach pancernych jest nowym rakiem. Póki nie pojawią się dziewięćdziesiątki jedynki, on będzie kosił wszystko, co jest na ziemi. Bo ma po prostu zajebiście wielki arsenał. Możemy zdjąć cztery jednostki, robiąc tak naprawdę błędy, a jak ktoś nie robi błędów, tylko idzie mu bardzo dobrze, no to zniszczy osiem celów przy jednym przelocie, a potem sobie spokojnie jeszcze wróci i może się doładować. Co też jest najważniejsze, groźne systemy przeciwlotnicze, jak już mówiłem parę razy, są na dziesięć zero. On jest w pełni bezpieczny. Wydaje mi się, że ten samolot będzie niestety często spotykany i może być w sumie jednym z najdroższych pojazdów w obecnym evencie. Może być nawet bardziej cenny niż B M D cztery. Jedynym samolotem, który jest alternatywą za Buccaneera S jeden, no to jest Scimitar F Mark jeden, który jest troszeczkę lepszy, ma mocniejsze silniki, może chyba lecieć trochę szybciej, ma przede wszystkim uzbrojenie cztery trzydziestki i również może nosić cztery bulbupy, a do tego jeszcze ma cztery rakiety powietrze-powietrze. No, może nosić jedno i drugie w razie czego, ale z mniejszą ilością. Jak ktoś jego posiada, no to Buccaneer wtedy dla niego nie jest cenną maszyną, ale jak ktoś na przykład nie posiada tej linii samolotów marynarki wojennej, to prawdopodobnie Buccaneer będzie bardzo częstym samolotem na bitwach czołgowych, tak samo jak dziewięćdziesiąt jeden i A cztery F. A co wy myślicie o Buccaneerze S jeden? Dajcie znać w komentarzach i oczywiście strzelcie łapkę w górę, suba, nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić żadnego materiału, wbijajcie na Discorda, link macie w opisie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie!